Audycję Muzyka dla Waj w Radiu Kaszebe. Tak jak obiecałem, ze mną goście, czyli zespół Brylanty i Bażanty w składzie Czarek, Darek i Piotrek, i reszta grupy jest z nami za drzwiami, ale słuchają. Cześć chłopaki.
Cześć wszystkim.
Witamy serdecznie.
Witamy, cześć.
Witajcie. Ja bym chciał, żeby nasi słuchacze na początku was poznali. Posłuchamy także troszkę waszej muzyki. Czas pędzi, wiem, ale myślę, że uda nam się zagrać kilka waszych utworów. Na początek powiedzcie, skąd jesteście, skąd przyjechaliście?
Przyjechaliśmy dosłownie parę minut temu z Olsztyna, z stolicy Warmii i Mazur. Dzisiaj gramy tutaj was tak.
Rozumiem, że na co dzień stacjonujecie w Olsztynie.
Tak, na co dzień stacjonujemy w Olsztynie, tam mieszkamy. Jeden nasz koleżka dojeżdża trochę, Piotrek.
Troszkę mam kawałeczek, e, mieszkam, mieszkam i pracuję w Gołdapi, także, no ale wszystko, wszystko da się połączyć.
trzysta kilometrów. Ale na próby zdążysz dojechać.
Tak, oczywiście, oczywiście. Próba rzecz święta.
Nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia.
Co gracie?
Gramy?
Wszystko!
<laughs> Trochę.
Nie, bo, wa- bo wasza, wasza muzyka jest bardzo żywa, bardzo energiczna. Zresztą y, jesteście tutaj dzięki naszej koleżance wspólnej Agnieszce. Pozdrawiamy Agę, być może nas słucha.
Tak, pozdrawiamy Agnieszka.
Pozdrawiamy.
A Aga was y, poznała, jak graliście na żywo. Y, co to było za miejscowość?
O, wtedy chyba graliśmy w Karwi, jak dobrze pamiętam, w sierpniu przed zespołem Enej, co nam się też fajnie udało.
Y, no właśnie, podobne chyba klimaty gracie, prawda? Też bardzo energicznie, bardzo y, żywiołowo.
Jesteśmy z tego samego miasta. <laughs> Może to dlatego.
Mamy podobne instrumenty i się znamy.
Tak, mamy podobne instrumenty i się znamy. Przyjechaliśmy wtedy nad morze wspólnie. Nie, też ten wyjazd był trochę połączony z takim e, prywatnym wypadem. Dzień wcześniej posiedzieliśmy trochę na plaży, e, połapaliśmy słoneczka, a później zagraliśmy w Karwi e, dla tamtejszych ludzi, dla turystów. E, było sporo e, osób.
No Aga mówiła, że nie chcieli, nie pozwoli wam zejść ze sceny, że było naprawdę fajnie.
No, cóż, no cóż, był mis.
Bis był.
<laughs> I słusznie, słuchajcie, to może wrócimy do rozmowy, ale ja bym chciał, żebyśmy tak na początku, żeby nasi słuchacze poznali troszkę waszą muzykę i mam przygotowany utwór, więc nie zapominaj. Co wy na to? Gramy?
No to lecimy.
Nie zapominajcie.
Więc nie zapominaj, jaka pora nam najbardziej.
Poprosimy.
To Brylanty i Bażanty w utworze Więc nie zapominaj. Chłopaki są dzisiaj ze mną, rozmawiamy sobie troszkę o ich muzyce. Właśnie się dowiedziałem, że gracie od dwóch lat. Na początku skład był nieco mniejszy, było was dwóch, później trzech. Jak to było? Powiedzcie o tym.
Zaczynaliśmy razem z Darkiem. Wtedy we dwójkę tworzyliśmy sobie w takim duecie. To było bardziej taka no, surowsza wersja, mimo jakby siłą rzeczy.
Następnie w telegraficznym skrócie doszedł do nas Piotrek, siedzi sobie tutaj obok.
Tak, i stwierdziliśmy, że na walentynki napiszemy jakiś kawałek w przeciągu trzech dni.
Miłosny. Ale miłosny powstał, czy nie koniecznie?
No taki...
Taki przyjemny,
Taki prawie.
<laughs> Taki przyjemny.
miły.
No i, no i ostatecznie teraz jeździmy w sześć osób, w siedem właściwie. I już to jest nasz takim, no, busem.
Autobusem.
<laughs> I to już jest jakby nasza ostateczna ekipa.
Dobrze, a czy od samego początku wiedzieliście, co chcecie grać, czy koncepcja się zmieniała? Mieliście jakiś pomysł? No na pewno na początku, ale później dochodziły nowe osoby, pewnie nowe pomysły. Czy wszyscy się zgraliście, wiedzieliście, co chcecie grać i, i tak jakby mm, zgadzacie się ze sobą?
Pomysł i koncepcja jakby od początku mamy, wszyscy mamy jedną na pewno. Każdy na próbie dorzuca swoje własne pomysły, ale jakby są zachowane w konwencji tego, co chcemy uzyskać jako efekt końcowy tego. Czasami jest mocniej, czasami jest lżej, ale wszystko jest ku jednemu jakby.
Bo też, bo też w zasadzie każdy wywodzi się z innego rodzaju muzyki, tak jakby żyje innym rodzajem muzyki. Dlatego to też ciekawe jest połączenie, że mamy taką mieszan- mieszankę różnego rodzaju stylów, ale koncepcję mamy jedną.
No właśnie, ja chciałem jedną rzecz zapytać, być może ważną, być może dla was nieważną, ale dzisiaj rynek muzyczny jest zróżnicowany i ciężko się przebić, ciężko coś zrobić. Czy wam zależy na tym przebiciu się, czy niekoniecznie? Robicie po prostu swoje?
To znaczy na razie jakby chyba głównym sensem i zabawą w tym wszystkim jest samo granie, samo w sobie. To, że pochodnym tego jest jakby koncerty większe, mniejsze, z jakimiś duetami, z jakimiś większymi zespołami, to jest jakby taka efekt tego, ale my raczej się skupiamy na tym, żeby mieć tak fan i, i żeby się tym cieszyć i
Robicie swoje. Dobra zabawa.
Żeby czerpać przyjemność przede wszystkim z tego.
grać. Tak, tak. A co będzie i co z tego wyjdzie, to jakby to już <laughs> płyta jest.
No już chyba wyszło, płyta jest. <laughs> Mogliśmy posłuchać.
<laughs> Tak.
Pierwsze dziecko.
Pierwsze dziecko, no właśnie, a y, czekaliście na to <laughs> dwa, dwa lata, ale stworzone w trudach, czy nie?
No to była taka kompilacja kompromisów i różnych innych organizacyjnych rzeczy i finansowych i, i tak dalej. No, pracowaliśmy nad tym sporo czasu, żeby to wszystko zgrać. Jakby nagraliśmy wszystko w N A Studio, u chłopaków tam jakby spędziliśmy, nie wiem ile czasu nam to zajęło, ale tam, no
<laughs> Ponad tydzień.
No prawie dwa tygodnie, tak no.
tak, jakieś tam na, na same nagrywania. No i cieszymy się, że to się w końcu nam udało, bo, bo to zawsze jest tak, że ma się całe życie na nagranie pierwszej płyty, <laughs> ale to, to życie szybko mija i czas szybko leci.
Mhm. Teraz macie całe życie na drugą płytę, ale powstała, mamy Brylanty i Bażanty, Dobrze, że jesteś, taki nosi tytuł, gdzie można ją odsłuchać?
Tak. Tak.
No to przede wszystkim na wszystkich portalach streamingowych muzycznych, typu Tidal, Spotify. Na YouTubie też jest cała zamieszczona. Na YouTubie także mamy dwa teledyski, które udało nam się nagrać. A jako ciekawostkę, oba teledyski zostały nagrane telefonem komórkowym, więc też tak trzymamy się, żeby taki smaczek był właśnie.
No proszę.
No i montujemy to wszystko, no i voilà.
Ale dlaczego właśnie telefonem? Pomysł był taki, żeby yy, przetestować telefon, czy <laughs> wiedzieliście, że chcecie zrobić telefonem?
Nie, od samego początku... Od samego...
Bo dużo ludzi w ogóle nagrywa teraz telefonami.
No tak, tak.
Dużo rzeczy. Nawet programy telewizyjne się nagrywa telefonami.
No właśnie. Jakby od samego początku my jak zaczynaliśmy nasze granie, to było granie bardzo kameralne. W małych miejscach, w, w domach, w pokojach do tego stopnia. Gramy na małych instrumentach.
A sąsiedzi wali w ściany?
<laughs> No.
Staraliśmy się do dwudziestej drugiej.
Nie zawsze wychodziło.
I, I jakby ta konwencja minimalizmu i muzycznego, i instrumentalnego jakby nam cały czas przyświeca i też te teledyski to też jakby była pochodna tego. Nagraliśmy po prostu sami to, bo tak, bo tak chcieliśmy, żeby to było nagrane telefonem i jakby tak od początku działamy, że to wszystko jest takie minimalistyczne i małe.
Czyli wychodzi po prostu od was, z wnętrza, tak? I wszystko jest naturalne, spontaniczne.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
No. Moimi gośćmi są dzisiaj Czarek, Darek i Piotrek oraz reszta chłopaków. Pozdrawiamy, nas słuchają teraz.
Pozdrawiamy chłopaki.
Pozdrawiamy chłopców.
Są w, w pomieszczeniu obok.
Cześć.
Pozdrawiamy.
I za moment do was wracamy. Już teraz zapraszam was na serwis informacyjny Kleka.
Reklama.
Cztery trzydzieści jeden trzynaście w w w kropka zielke kropka p l. Zawsze dobrej pogody.
Czyli zespół Brylanty i Bażanty oraz wasi koledzy, którzy są również z nami w pomieszczeniu obok. I wspominaliście o tym, że klip powstał ostatnio do jednego z waszych utworów. Który to utwór?
Utwór Lata Młode.
Lata Młode. Ja bym chciał zagrać tą piosenkę, co wy na to?
Proszę bardzo.
Bardzo chętnie.
To może...
Ale jak? Klip w radiu?
No... <laughs> Część audio.
Cześć audio. No dobra.
Klip do obejrzenia na YouTubie, tak?
Tak, tak jest, na YouTube jest.
Rozumiem. W takim razie Brylanty i Bażanty, Lata Młode.
Da, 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 da.
Darek nam tutaj troszkę przysypia, ale myślę, że zaraz się troszkę rozkręcimy, bo, bo mam ciekawe pytanie przygotowane.
Zaraz się rozkręcę.
Zespół Brylanty i Bażanty, czyli Czarek, Darek i Piotrek, a reszta chłopaków jak mają na imię?
Michał gra na perkusji, Krzychu gra na basie i Łukasz gra na gitarze.
Perkusji.
Pozdrawiam chłopaków. A jakie jeszcze instrumenty? Wy na jakich instrumentach gracie?
Jeszcze ja się wtrącę, jeszcze jest Adam Manager, bo mu będzie przykro.
Adam menadżer.
A tak, tak. Pozdrawiamy.
Zajmuje się, też gra na takich zielonych instrumentach.
Cześć, Adam.
Na zielonych. A to powiedzcie coś więcej.
Dobry żarcik, Dareczku.
<laughs> Dobrze.
Są jeszcze, jeszcze, jeszcze ukulele, akordeon, instrumenty takie perkusyjne, przeszkadzajki.
Gitara.
Czy ogólnie akustyczne instrumenty raczej, akustycznych instrumentów używacie do swojej muzyki?
No tak, pół na pół powiedzmy. No my tak, tak jak wspomnieliśmy, jak zaczynaliśmy na początku bardziej w, w takiej wersji domowej i akustycznej, to rzeczywiście graliśmy na akordeonie, na ukulele um, i teraz do tych instrumentów jakby dodaliśmy trochę poweru w postaci gitar, perkusji i tak dalej.
Ja jeszcze chciałem wrócić do jednej rzeczy, bo żebym tylko nie zapomniał to zapytać. Wasza nazwa, bo gdybym ja miał wymyśleć nazwę dla zespołu, pewnie bym nie wymyślił e, ciekawej nazwy, a wam się udało. Czy to wasz pomysł, czy nie?
A coś nie tak z nią jest?
Bryl... <laughs> Nie, ja mówię, gdybym ja miał wymyślić e, fajną nazwę, wam się udało. E, Brylanty i Bażanty, skąd pomysł na taką nazwę?
No może zaczniemy od tego, że my jesteśmy po prostu ludowe chłopaki.
Mhm.
My się razem poznaliśmy i wiele lat jeździliśmy z Uniwersyteckim Zespołem Ludowym z Olsztyna.
W zespole.
E, tam były koncerty za granicą, w Polsce, były zgrupowania i na jednym z takich zgrupowań powstała pewna taka historyjka, żart, który trochę do nas przylgnął. Brylanty i Bażanty, był duet, było granie, pierw dla znajomych, później Później to się zaczęło tak jakby przeradzać w granie takie poważniejsze.
Poważniejsze. Tak, no i właśnie pierwszy utwór, bo ja z Czarkiem z kolei yy, któregoś tam roku razem mieszkaliśmy na jednej stacji i tam któryś poranek niedzielny jakby Czaro wziął instrument i mówi, że wymyśliłem taką piosenkę, może byśmy zagrali. No ja tam jakieś widelce, coś tam z naszą koleżanką też, która dośpiewała i właśnie pierwszy utwór nazywa się Dobrze, że jesteś i stąd też nazwa pierwszej płyty.
Karne.
A później to już zaczęło do nas dochodzić więcej instrumentów. A to też dlatego, że był taki jeden zespół, który szukał jakby takiego, nazwijmy, supportu, który grał w Olsztynie.
Mhm.
No i w końcu sobie przypomnieli o nas, bo to też właśnie kolega z zespołu <laughs> założył swój zespół znowu.
Środowisko ludowe jest małe.
Tak. I że Czarek i Darek coś tam kiedyś grali, no i właśnie jakby ten koncert rozpoczął naszą taką przygodę, że jesteś, jest nas więcej niż tylko dwie osoby, gdzie zaczynaliśmy jakby z Czarkiem. A teraz jest nas sześć, siedmiu.
I Darek, Darek taki, Darek taki był brylancik, bo jedyny akordeonista w tej orkiestrze ludowej.
A ty Bażancik wtedy.
A ja bażancik, bo ja śpiewałem tak na środku zawsze ludowe piosenki, to tak piałem trochę na scenie.
I tak zostało, bardzo ładnie zostało. Jeszcze dzisiaj na pewno usłyszymy wasze utwory, ale będzie można was też usłyszeć na żywo. I to dzisiaj.
Tak jest.
Opowiedzcie, gdzie i kiedy dokładnie.
No to mocno i gorąco zapraszamy wszystkich Państwa.
Klub Torpeda.
Gdańsk.
To gramy dzisiaj w Gdańsku w klubie Torpeda. Start godzina dziewiętnasta. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Całe Trójmiasto, okolice. Zobaczymy się, no będzie miło na pewno. Będzie można porozmawiać, pośpiewać, na pewno też potańczyć.
Tak, jak jest, jaki jest wasz odbiór na koncertach? Bo tak, graliście w zeszłym roku tutaj na Kaszubach, w Karwi, dobrze pamiętam? W Karwi.
W Karwi, tak.
Jak, jak odbiór waszej muzyki?
No byliśmy bardzo miło zaskoczeni. W ogóle Nie ma co ukrywać, że my jesteśmy zespołem bardziej koncertowym niż, niż płytowym i studyjnym. O wiele lepiej się czujemy na scenie i z ludźmi, z interakcją. I tam rzeczywiście w Karwi było bardzo, bardzo sympatycznie. Udało się, <clears throat> przepraszam, <clears throat> mieszkańców Karwi i okolic namówić do wspólnego śpiewania.
Naprawdę?
No i I jakby od tamtej pory, od tamtej pory nie udało nam się tu być po raz drugi. Teraz właśnie dzisiaj jesteśmy. Mam nadzieję, że też tak będzie wesoło. Zawsze na naszych koncertach jest raczej wesoło, raczej sympatycznie, raczej ludzie z nami śpiewają.
Wszyscy się uśmiechają zazwyczaj.
Tak, i to taka mm. pozytywna atmosfera, która nam zawsze jakby towarzyszy.
No to moi drodzy, zachęcamy jeszcze raz i zapraszamy dzisiaj o godzinie dziewiętnastej w Gdańsku w pubie Torpeda, zespół Brylanty i Bażanty, i jutro w Bartoszycach gracie również. Gdyby ktoś nie zdążył dzisiaj dojechać, to do Bartoszyc.
Tak jest. Tak jest. Jutro gramy w Wiraż Pubie, tak, w Bartoszycach, więc jak ktoś będzie miał bliżej tam jednak, to jutro też możemy się spotkać.
Moi drodzy, Czarek, Darek, Piotrek ze mną w studiu, reszta chłopaków obok słuchają nas. Może chcecie kogoś pozdrowić?
Ja bardzo chętnie chciałbym pozdrowić całe Centrum Spedycyjne z Gdyni. <laughs> Tak, Bartosza również.
Słuchają nas.
No i oczywiście Gołdap, Olsztyn, wszystkich naszych znajomych. No i cóż, zapraszamy wszystkich na koncert przede wszystkim.
A ja chciałem pozdrowić, mogę jeszcze takich moich znajomych, którzy tu w pobliżu mieszkają, bo okazało się, że jak podjechaliśmy tutaj pod studio, to się okazało, że mieszkałem sto pięćdziesiąt metrów stąd na ulicy Sambora z osiem lat temu, więc pozdrawiam wszystkich znajomych też tutaj stąd.
Oczywiście. Przypomniało ci się coś. <laughs> Od siedziby radia. <laughs> Być może nas słuchają nawet. Cieszę się, że dojechaliście do nas. Oczywiście, jak będziecie grać kolejny koncert w pobliżu, bo z Olsztyna nie macie aż tak blisko, ale też nie jest aż tak daleko. Może w sezonie jakiś koncercik.
Niewykluczone, my jesteśmy, my jesteśmy bardzo przekupni, chętnie przyjmiemy.
Gdzieś na Kaszubach. <laughs> To, to pogadamy poza anteną.
<laughs> Przyjmiemy jakąś propozycję koncertu, bardzo chętnie się spotkamy tutaj z mieszkańcami i zagramy.
Zespół Brylanty i Bażanty był dzisiaj moim, moimi gośćmi. Czyli Czarek, Darek, Piotrek i reszta chłopaków, którzy również są dzisiaj z nami.
Tak jest.
Dziękuję. A my posłuchamy teraz waszego kolejnego utworu zatytułowanego Liverpool.